No dobra, wylądował pierwszy. Ma pompę. dwadzieścia, nice. No nie wierzę, że pompa była na wejściu od razu, nie?
Widzisz gdzieś jego teammate'a?
Tak, tam jest gdzieś. Na S W. W którymś domku.
Dobra. Dobrze, że S M G był na wejściu.
No. Ty, ale bandaże to byś oddał. Już się z kimś wali ten jego teammate.
Kurwa, mam ochotę dojechać.
Tu jest y, ten. Kałach, jak nie masz.
No, mamkę. Shotguna masz na piętrze.
Mam.
Auto. Co za frajer. <laughs> Nie wierzę. A to nie był ten ty. To jeszcze ktoś inny. Tu jest, bo mamy cel cały czas.
On po kartę chyba poszedł. Tu masz zieloną. Poszedłeś dojechać.
Nie wiem, gdzie on jest. O, jest, dobra, widzę go.
Gdzie? A.
Jeszcze jeden. Bez kewa. O kurwa, jaki laser dostali. Leżą obaj. O ja pierdolę. Co chłop dostał w ogóle.
Hm?
Masz kewa.
A czekaj, właśnie, ja mam kewa.
To ja wezmę te dwa.
No to wiesz.
<laughs> Chłop, jaki laser dostał. cztery pięć, cztery pięć, cztery pięć, cztery pięć. <laughs> Nara.
Masz ammo do snajpy?
<laughs> Tak. Mam na pewno, bo podniosłem. Trzymaj, leży.
Pewnie zgarnąłeś.
Tu masz aptekę jeszcze, sobie łyknij, tylko się schowaj gdzieś.
Na górze jest ta skrzynka.
Ta. <laughs> Chłop, jaki laser dostał X D. Najlepsze, bo on chciał się bić, nie?
Mhm.
Ale już nie zdążył.
Coś chciał z kwadratu wyjść, tak?
<laughs> Nie. On chciał się zabudować już potem, <laughs> tylko jak dostał trzy razy.
Aha.
<laughs> Tylko już nie zdążył. Ale to ten, co przyjechał tym, tym samochodem, to musiał być jego teammate, te, tego typa, co go ściągnęliśmy tam z tyłu.
No możliwe, bo na raz chyba padnie.
Ta. A ci to była jakaś jeszcze totalnie inna dwójeczka. Kurde, jak mnie coś gryzie.
Czym jak mnie freeze gryzie.
E, M K... M K zielona. A on skara.
Aha.
Po typie. Dobra, bo trzeba by stąd spadać, tak szczerze mówiąc. Mamy jakąś furkę tu jeszcze? Mamy, dobra. Kurwa, tu jakie zabudowania. Pół budynku nie ma. Zamawiał pan taksówkę?
No
A ma pan czym zapłacić, czy będzie fake taxi?
w naturze.
Dobra, to by by się duża pota przydała.
Hmm. Co jest?
No i kurde. Mówisz, masz. Jeszcze ci snajperę ogarnąłem.
No ja miałem, tylko że miałem niebieską. O!
Wejdź drugi.
Dzie, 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 dzięki.
Pro, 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 proszę.
I goście są po naszej lewej.
A no są, samochodem jadą.
Ta? A, no to git.
No. Hey bitch. Ty, bo jadą w naszą stronę.
No właśnie ich nie widzę.
Co?
No nie widzę ich.
No na górce jest jeden, po lewej, na S E.
To jest Mandalorian, a goście są pod nami na S.
A no są.
I on ma biało.
No cześć.
Babka ma biało. Tu, w tym miejscu. Kurwa, na mnie jest. Ale mi wydupił.
Chcesz małe kawy?
Nie, mam, tylko mi pomóż, bo muszę się z nim budować. Piję.
Ty wszedł ci.
Podmienił.
dwadzieścia pięć.
Nice. Dobij se go, dobij se go. A nie, dobra, masz fulla. Drugiego musi ściągnąć, ona miała mało, bo ja ją z, do, do kewa ją ściągnąłem.
Mhm. Podmienił, tak?
Nad tobą. Nice, podnoś. Nice. Kurde. Małe kewy mam. A nie, jednego mam, to możesz mi jednego rzucić.
Mhm.
Kurwa, osiemdziesiąt H P. Browce zaraz rzucę najwyżej jeszcze se.
No. Ten co wszystko zajebał.
Nie masz dużej poty, czy masz?
E, nie, nie mam.
Ty, a gdzie ten drugi spadł? Bo on gdzieś tu leży, jeszcze musi.
Jeszcze nie wiem.
Kurwa, nie zejdę tędy.
On się zczołgał gdzieś przecież. Uciekać zaczął.
Ja pierdzielę, ej. Jak tu zejść, żeby się nie zajebać?
Nie wiem, tu wszystko było budowane, stary.
Dobra, tu w aucie on jest, w tym tirze.
Jak w aucie?
No w tirze jest jego lód.
No. No, ten co mi tira nawet zrzucił to.
No ale kurna, najgorsze jest to, że trzeba go rozwalić. Dawaj, rozwalaj go szybko, bo zaraz nam strefa zacznie na
No ty.
Ty, tylko ja nie wiem, czy on nie wybucha.
No właśnie. Bij, bij.
Dobra, wybucha. Kurwa, poleciał.
On nawet wydupca. Copie.
No, nie mam...
Do ciebie?
Nie, oni się tam biją. Do piachów wskakuje.
No, ty dawaj, bo strefa idzie.
No, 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 lecę.
Będziesz mi musiała rzucić do y, pompy, jak masz.
Na osiemdziesiąt pięć.
Tu po prawej jeszcze są.
Potrzebuję coś do leczenia znaleźć po drodze jeszcze, jakby się dało.
Ja mam sześć małych kewów, to ci mogę z dwa rzucić.
Gościu na lewo w wodzie.
Naprzeciwko. Dwóch tu jest.
Prawa strona nasza też są typy.
Chyba wszędzie.
Nad nami. Nie mam kewów.
Mów, mów jak będą przy mnie gdzieś.
Co ty robisz? Przecież na mnie są goście na górze, stary, jeszcze.
Co nic nie mówisz?
sześćdziesiąt sześć mniej. Tam. A tam są jeszcze na sto pięć następni. Daj mi kewy. Masz odbijacze?
Gdzie są, mówisz? Nie, nie mam.
Daj jeszcze kewa. Dzięki. Już poszli.
A ci z pleców?
Ty z pleców to już tam są. Zajebiście, zostało mi pięćset metalu.
Ja to w sumie drewna nie mam.
Kurwa mać, ile tu się ludzi napierdala wszędzie.
Weź. Coś tam gdzieś z daleka do mnie walił.
Idę do domku jakiegoś. Ej, w sumie ceglaka można przerobić.
Z lewej się biją, z prawej się biją. Wszędzie się biją.
No ceglaka trzeba podmienić i tyle, no.
No, gnoma jeszcze znalazłem te.
Nieźle.
No mówię, coś tu się świeci.
Podmieniaj kolejne ściany, nie? Tylko nie pierdolnij w ten.
Co?
W to. Nie z aptekę łykam.
No.
Czemu ja coś czuję, że on w nas wiedzie?
Fura na nas? Nie, pojechał dalej.
Jednak nie.
Znaczy też tak coś myślałem.
Sorry.
No cześć.
Chodź. Jest tu coś z kamienia jeszcze? Nie ma.
Co?
Dawaj, chodź, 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 chodź.
Kajty.
Daj na górę. Do środka i na górę.
Kurwa, gdzie pistolet z M S M-ki? Co ty pogiął się?
Przed nami na sto dziewięćdziesiąt pięć jest dwóch gości daleko. Kurwa, ten jak wysoko poszedł.
Pod nami jest.
I pod nami jest jeszcze typ. Nie masz dużej poty, nie?
Nie. Biegną w naszą stronę.
Nie dostał. Ten z prawej celuje.
Mm, już nie. Celuję.
Tam są jeszcze. Ja, że najdów nie mam.
Gdzie są jeszcze następni?
Nie wiem. Tam, tam gdzieś chyba. Tak mi się wydaje. Przy plecy możemy mieć też.
Uważaj, bo ten z tyłu tam wychyla, nie? Czasem.
Ale ja jestem schowany.
Hmm.
Nie ma, nie ma jak mnie zobaczyć z takiego kąta.
A ty co śmieciu.
Chyba że laga dostanę.
Albo on laga dostanie.
Fajne miejsce na dropa. <laughs> Ale nie do nas. Ej, dobra, bo jest... Za nami plecy. Widzę typa. Leży. Tam. Rozwalaj, ej, pomóż mi. On tam jest za ścianą gdzieś. Aha, na dół spadł.
Ty, pod nami są.
Kurna, takiego heada mu dałem i spierdzielił do dołu.
Biegną w naszą stronę z pleców.
Dropa otworzył. Nie dostał. O ku... bez kewa. Prawej wychylała snajpa.
Mhm.
Ty metalem coś budujesz? Gościu przy nas, po prawej. Celuję. Spadł na dół.
E, dostał laser ten tutaj przy nas. Się budował.
Gość jest pod nami nadal.
U.
Dostałem hita. Dobra, no ale ona zginie w strefie. Masz jeszcze kewy jakieś małe?
No mam dwa. Na biało był. Chyba że trafiłem tego.
Dobra, zginął ten, zginął ten typo. Musimy schodzić. Tylko typów mamy pod sobą.
U.
Zginęła druga.
Gdzie tu?
Dobity. I jeszcze jeden jest tu.
Tu pod nami.
Zostało trzech typów.
Mhm.
Tu są dwóch. No i jeden tutaj, nie?
Mhm. No, trzeba wszystko przeładowane.
Kurwa, zejdę po to. A nie zejdę po to, ty. Zobacz, gdzie jest strefa. Biegnij, kurwa, tym. Po płocie, nie?
No.
<laughs> U nas nie zauważą z żadnej strony. <laughs> To biegniemy prawie do końca. Masz metal?
Mam pięćset. A co?
Pod nami.
Mhm.
Wszedł do nas.
X P.
Biało leży.
Nice.
Metalem robimy ten. Daszek sobie. Dawaj daszki i ten.
Mówisz?
No.
O kurwa.
Kurwa, metalem!
Co?
Biało. Sorry, nie biało. Nie, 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 nie zabudowuj mi tu. Nie wiem, gdzie drugi jest. Musi być pod nami już.
No się dowiemy.
Ta. Ej, tak szczerze to schodzę na nich. Budowlę.
Mhm.
Będę biegł po nich. Dzięki.
Kurwa. No coś.
Siema, byku.
Ten gdzie wlazł ty.
Do góry trochę poszedłem. Kolejny etap idzie w tamtą stronę.
O. O jest. U.
Zrzuciła mnie, suka.
E, co to są?
Biegnę po ich. Zabudowałem jednego w strefie. Padł w strefie. <laughs> G G.
Nice.
<laughs> Dwa razy ręka wygrana dzisiaj, pięknie. Ile miałeś fragów?
Czekajcie, co?
Dwa. No to trzynaście, to dwanaście, git, G G.
Dwa, no.